Mnie osobiście wiara w niesamowity sposób uczy, jak cierpieć, czym jest cierpienie. To znaczy, muszę powiedzieć, że kiedyś doświadczyłem takiego większego dla mnie cierpienia, czasu, w którym jakby nie do końca rozumiałem, co się dzieje, dlaczego Pan Bóg pozwala, aby to i to działo się w moim życiu. I była to taka rzeczywistość, gdzie przez dłuższy czas cierpiałem wewnętrznie, choć może na zewnątrz nie bardzo było to widać. I wtedy Bóg wysłał do mnie pewną osobę, dzięki której pokazał mi, że ja nie jestem sam w tym cierpieniu, że to nie jest ta pustka, którą ja odczuwam, tylko że tak naprawdę właśnie tam jest On. Ponieważ całe to misterium krzyża, cierpienie, umieranie, śmierć Jezusa, zmartwychwstanie, to jest właśnie słowo, przesłanie, które dał nam Bóg. Ja jestem blisko Ciebie, a zwłaszcza w tym czasie, kiedy Ty cierpisz, kiedy w ogóle nie rozumiesz, co się dzieje. I kilka słów, kilka dni tak przemieniło moje myślenie, bo właściwie zewnętrzne okoliczności może aż tak bardzo się nie zmieniły, ale tak zmieniły perspektywę widzenia wszystkiego dookoła, że od tamtego dnia, było to już trzynaście lat temu, nic nie było tak samo. Wszystko było inaczej. To jest moment, w którym zrodziła się moja wiara. Cierpienie przeżywane z Chrystusem, a dzięki Jego przykładowi cierpienie przeżywane właściwie też jak Chrystus, ono naprawdę jest wartością i zmienia życie. Dlatego to paradoks, ale mogę śmiało powiedzieć, że przez Chrystusa, dzięki wierze, cierpienie stało się czymś, co czyni mnie w jakiś sposób szczęśliwym. Oczywiście trzeba to dobrze rozumieć.